pięć ciekawostek o członkach Pet Avengers. jeden. Najciekawszym z wyglądu według mnie był Trog, a był on wcześniej szczęśliwym człowiekiem, lecz do momentu jak zmarła jego żona. Pragnąc ją jeszcze raz zobaczyć, wydał całą swoją fortunę na różnych mistyków, a następnie natrafił na wiedźmę, która spełniła jego prośbę. Niestety był już bez grosza i nie miał jak jej zapłacić, więc ta za karę zamieniła go w żabę. A potem, jako żaba, nawet zdobył młot, który nazywał się Frogjolnir. dwa. Do zwierzęcych Avengers należał nawet Lockjaw, który był towarzyszem i teleporterem Inhumans. trzy. Kolejnym był Zabu, którego możemy kojarzyć jako towarzysza Kazara. cztery. Red Wing zaś z kolei był partnerem Sama Wilsona, zanim ten stał się Falconem. Sam kupił Red Winga, kiedy był w Rio de Janeiro. pięć. Członków mógłbym wymienić jeszcze więcej, ale na koniec dodam, że raz doszło nawet do starcia zwierzęcych Avengersów z tymi prawdziwymi. I jak myślicie, kto wygrał i kto z kim mógł walczyć? Śmiało dajcie znać poniżej.